Cześć i czołem! Dzisiaj dokonamy kolejnego unboxingu marki Sebo. Nie będzie to ani odkurzacz domowy, ani przemysłowy, nie będzie to polerka do podłóg twardych. Będzie to kolejna maszyna, która ma nas wspierać w utrzymaniu porządku na wykładzinach i dywanach. Dzisiaj pokażę Wam szorowarkę walcową SEBO DUO. A co to jest za szorowarka i do czego ona służy? Szorowarka super sprawuje się z proszkiem również od Sebo o nazwie DUO-P. Jest to taki wilgotny proszek, niektórzy nazywają wiórkami, który wcieramy w nasze dywany, wykładziny. Oczekujemy jakiś moment i najczęściej według instrukcji jest to pół godziny, a następnie odkurzamy. Najlepiej odkurzaczem z elektroszczotką, ale nie jest to koniecznie wymagane. Po prostu ta elektroszczotka lepiej nam ten proszek wyciągnie. Jaka jest zaleta stosowania szorowarki SEBO DUO oraz proszku DUO-P? Przede wszystkim nie jest to pranie na mokro dywanów. Niektórzy producenci wręcz w swoich instrukcjach do wykładzin wspominają, a wręcz zabraniają używania odkurzaczy piorących na mokro czy prania ekstrakcyjnego, bo wtedy te włókna tracą na jakości. Ponadto jak pierzemy dywan w domu, czy zabieramy do pralni, no to on jest na jakiś czas, powiedzmy, wyłączony z użytku. Jest mokry, on musi wyschnąć. Renowacja, odświeżenie takiego dywanu z proszkiem SEBO DUO-P trwa zazwyczaj około pół godzinki do godzinki czasu, więc super się sprawdzi na przykład w warunkach jakichś hotelowych, sklepowych, ale też zwyczajnie w domu. Nie wyłącza nam pokoju z użycia. Więc bardzo fajny zestaw do szybkiego odświeżania naszych wykładzin. No dobra, tak przy okazji było o proszku DUO-P. Jest w trzech wariantach. Takim w pojemniczku ze szczoteczką, który zamyka nasze pudełko, oraz opakowania zbiorcze 2,5 kg oraz 5-kg. W tych zbiorczych opakowaniach to oczywiście te proszki są pakowane w woreczki po 500 gram. Ale to nie o proszku dzisiaj miało być. Mieliśmy dzisiaj zobaczyć, co jest w zestawie z naszą szorowarką. No to otwieramy. Więc tak. Mamy naszą rękojeść z przewodem.
Uwaga, niespodzianka. Skoro maszyna współpracuje z proszkiem SEBO DUO, no to uwaga, mamy jeden, drugi woreczek, trzeci, czwarty woreczek naszego magicznego proszku do dywanów wykładzin. Mamy też podręczną szczoteczkę do wcierania. Krótka instrukcja. No i oczywiście najważniejsza część naszej szorowarki, czyli sama szorowareczka, która jest większość nowych urządzeń zafoliowana. Ona mieści się w takiej kasecie, żeby stawiamy tak naprawdę tą maszynę. Na tej kasecie zamykamy, żeby się nie kurzyło, nie brudziło, żeby ten proszek też nam się nie rozsypywał. I mamy tutaj dwie szczotki, które są wymienne. Można wymienić na inne twardości, miękkie, średnie oraz twarde, zależnie jakie tak naprawdę wykładziny czyścimy. Z ciekawości jest możliwość połączenia, ktoś pracuje na większych powierzchniach, dwóch takich szorowarek specjalnym duplekserem i możemy jednocześnie podwójną szerokość sprzątać, odświeżać. Także tak wygląda zestaw. Montaż jest oczywiście prosty. Rękojeść wkładamy w naszą szorowarkę, podpinamy do prądu i możemy już sprzątać. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chodzi o odkurzacze czy maszyny Sebo, no inne marki, produkty, środki do sprzątania, to zapraszam do kontaktu. A dzisiaj Was pozdrawiam i trzymajcie się. Cześć!